Witamy bardzo serdecznie, nazywam się Gustaw Marcinkowski i przed nami podsumowanie 11. rundy sezonu Formuły 1 w 2024 roku, wyścig w Austrii, w Spielberg. I tak, mamy do podsumowania zarówno wyścig, jak i sprint. Sprint, który właściwie podsumuję bardzo szybko, ale zacznijmy od samego początku weekendu wyścigowego, od treningów, gdzie tak naprawdę, no, w skrócie powiemy, <laughs> ja sam o tym, bo dzisiaj jestem samemu. Tytus wprawdzie będzie do nas się dołączać, gdy będzie chciał jakieś swoje ciekawostki dopowiedzieć. Natomiast ja będę prowadził dzisiaj w głównej mierze podsumowanie. I tak już właściwie w treningach było widać, że zarówno Max Verstappen, jak i Oscar Piastri są w bardzo dobrej formie. Verstappen pierwszy w treningach, właściwie jednym treningu, który jest podczas weekendu sprintowego. Oscar Piastri drugi. Zaskakująco nisko Lando Norris, który dopiero 12 w treningu, ale właściwie o tym już nie będziemy się więcej <laughs> mówić. Następnie czekały nas kwalifikacje do sprintu, w których po raz kolejny pierwszy, no Verstappen, <laughs> ale tuż za nim po raz kolejny dwa McLareny, które już od dobrych kilku wyścigów pokazują, że są tuż za Red Bullem. Wydaje mi się, że tak naprawdę chyba od Imoli już jest tak bardzo widoczne, że ta różnica jest bardzo mała i tutaj ponownie, z tego co teraz tutaj widzę, zaledwie 0,1 sekundy różnicy między Verstappenem a Norrisem w kwalifikacjach do sprintu. O, tutaj w ogóle widzę, że <laughs> tak samo zaledwie 0,3 sekundy między Piastrim a Verstappenem, czyli w 0,3 całe top 3 się zamknęło w kwalifikacjach do sprintu. No i tak, sam sprint właściwie można podsumować podobnie jak kwalifikacje do sprintu, czyli duża walka o pierwsze miejsce, które koniec końców i tak zdobył Max Verstappen. Drugi Oscar Piastri, trzeci Lando Norris. Ta przewaga Verstappena była już bardziej okazała w trakcie wyścigu, w trakcie sprintu oczywiście. Było to 4,6 sekundy. Ale tak, no była ta walka. I nie wiem właściwie, czy coś jeszcze trzeba o tym sprincie mówić. Tak, Checo Perez ósmy, czyli udało mu się dowieść punkty dla Red Bulla w sprincie, ale to nie jest raczej wynik, którego oczekiwałby Red Bull i Christian Horner, który podpisał z nim nowy kontrakt na przyszły sezon. Ale tak, następnie przechodzimy do kwalifikacji do wyścigu, gdzie właśnie tutaj był ten Gorszy moment Oscara Piastriego w tym weekendzie sprinterskim. Dopiero siódmy kierowca McLarena. Pierwszy po raz kolejny Max Verstappen, ale już chyba do tego przywykliśmy, że w tym sezonie na pole position głównie staje Holender, chociaż mieliśmy już kilku różnych zdobywców pole position. Był to m.in. George Russell, Lando Norris, Charles Leclerc również, ale teraz po raz kolejny Max Verstappen. Drugi Lando Norris, który tym razem 0,4 sekundy za Holendrem. I na trzeciej pozycji George Russell, który, ale na razie nie będę spoilerować, który miał wyścig całkiem udany. Ale do tego przejdziemy za chwilę. Sergio Perez ósmy i po raz kolejny jest to wynik raczej niezadowalający. Do tego jeden z Haasów oraz jeden z Alpinów w kwalifikacji, w Q3. Mianowicie Nico Hülkenberg z Haasa, który pojechał bardzo dobry wyścig, a właściwie cały zespół amerykański, oraz z Alpine Esteban Ocon, który na 10. miejscu. I teraz przechodzimy już właściwie do wyścigu, który był bardzo dobry. I to jest niesamowite, że po raz kolejny mamy dobry wyścig w tym sezonie, że mamy walkę w wyścigu, mamy bardzo konkretną walkę o zwycięstwo i mamy niespodziewanego zwycięzcę, co również chociażby w ubiegłym sezonie <laughs> nie było czymś częstym. I tak, więc możemy, tutaj mam karteczkę, na której mam zapisane, co i jak się działo w trakcie wyścigu. Więc na starcie, start był właściwie bez szału, poza dwoma głównymi incydentami na starcie, czyli szeroki wyjazd Lewisa Hamiltona przy wyprzedzeniu Carlosa Sainza i kontakt Charlesa Leclerca z Oscarem Piastrim, gdzie ucierpiało przednie skrzydło Charlesa Leclerca, co poskutkowało zjazdem Monakijczyka do boksu na drugim okrążeniu i w konsekwencji spadek na 19. pozycję, a właściwie na koniec stawki już później przez <laughs> Charlesa Leclerca przy wymianie przedniego skrzydła. Na trzecim okrążeniu mieliśmy ciekawą walkę między Mercedesami, gdzie obaj panowie po raz kolejny ostro i pamiętamy, jak to wyglądało w Kanadzie, gdy na ostatnich okrążeniach George Russell kończył jednak wyścig przed Lewisem Hamiltonem. I teraz tutaj również to George Russell skończył wyścig i właściwie tamtą walkę również przed siedmiokrotnym mistrzem świata. I tak, właściwie to było tyle z tej walki Mercedesów. Nie była to taka walka Mercedesów jak w 2016 roku w Austrii, kiedy No, na gołe pięści bili się Nico Rosberg z Lewisem Hamiltonem w walce o mistrzostwo, ale wciąż była to przyzwoita walka. Następnie między okrążeniem czwartym a siódmym mamy walkę między Lewisem Hamiltonem a Carlosem Sainzem, który początkowo dostał przyzwolenie na wyprzedzenie Lewisa Hamiltona, jako że sędziowie uznali, że Hamilton zdobył pozycję poza torem na pierwszym okrążeniu po starcie, Sainz mógł go wyprzedzić. A później widzieliśmy jeszcze na tym siódmym okrążeniu bardzo ciekawą walkę między Sergio Perezem a Oscarem Piastrim, w której to kierowca Red Bulla stracił pozycję. Następnie wyścig trochę się uspokajał. Max Verstappen po raz kolejny budował przewagę. Wyglądało, że wyścig przynajmniej na pierwszych miejscach nie będzie szczególnie szałowy. Na 20. okrążeniu Fernando Alonso dostał karę 10-sekundową, jako że wypchnął, i to dosłownie wypchnął, był kontakt również między właśnie nim a Guan Yu Zhou, w konsekwencji kara 10-sekundowa. I następnie przez <laughs> 9 okrążeń od okrążenia 32 do 41 widzimy, jak się mogą Państwo domyślić, walkę Alpinów, którzy po raz kolejny nie szczędzili sobie komentarzy wzajemnych w radiu, narzekanie Pierre'a Gasly'ego wobec o Estebanie Oconie, który miał podobno szybciej dojechać do Fernando Alonso, na to się denerwował właśnie Pierre Gasly. Nie udawało mu się to. I więc właśnie ta walka trwała do 41 okrążenia. Na 48 okrążeniu z kolei widzieliśmy walkę Piastriego z Hamiltonem, gdzie Piastri wszedł na podium i właśnie to jest to, o czym mówiłem, że Piastri wyglądał wybitnie podczas tego weekendu wyścigowego, a właściwie sprinterskiego. I tak, i widać, że był w dobrej formie, a kwalifikacje były jakimś nieporozumieniem. I teraz, proszę Państwa, mamy 52 okrążenie i teraz zaczyna dziać się magia. Jak wspomniałem przed chwilą, wyścig w pewnym momencie już nie zapowiadał się na nic wybitnego z przodu. Max Verstappen miał bodajże 7 sekund przewagi nad Lando Norrisem. Jest to coś, do czego nas Holender przyzwyczaił właściwie. Ale obaj panowie zjeżdżają do boksu. Jako pierwszy zjechał Verstappen i Verstappen miał problem w pit stopie, problem z lewym tylnym kołem. Nie udało się go zdjąć i przez to opóźnienie. A gdy już wyjechał Max Verstappen z boksu, tracąc tym samym znaczącą przewagę do zaledwie 1,7 sekundy przewagi, zablokował jeszcze koło prawe przednie, przez co O mały włos nie wyjechał do pułapki żwirowej na jednym z zakrętów i wtedy przewaga topnieje już do poniżej sekundy i wtedy zaczyna się prawdziwa walka, proszę Państwa. I teraz tak, 59 okrążenie, znaczy i tak, przez najbliższe 7 okrążeń, po tym 52 okrążeniu panowie walczyli ze sobą, Norris próbował doganiać Verstappena, był raz bliżej, raz dalej, ale bez większych sukcesów do tego momentu, aż na 59 okrążeniu Lando Norris wyprzedza Maxa Verstappena poza torem. Jednak Lando Norris w tamtej sytuacji narzekał na to, że to Verstappen go zmusił do tego wyjazdu, no i Norris nie był zadowolony z faktu, że musi oddać pozycję. 4 okrążenia później i mamy bliźniaczą sytuację, tylko że na odwrót, bo teraz to Lando Norris wypycha Maxa Verstappena i Verstappen wyprzedza i zwiększa swoją przewagę poza torem. Ponownie obaj panowie się denerwują, aż przychodzi punkt kulminacyjny, czyli 64. okrążenie i kontakt obu kierowców. Kontakt na początku tylnych kół obu panów. Lewe tylne koło Maxa Verstappena, prawe tylne koło Lando Norrisa. No i tak naprawdę jest to bardzo kontrowersyjna sytuacja, jako że Verstappen nie był przed Lando Norrisem. Gdyby był, to najprawdopodobniej doszłoby do kontaktu między lewym tylnym kołem Verstappena i prawym przednim Lando Norrisa. Ale panowie byli naprawdę na równi i jest kontakt, obaj wyjeżdżają. Jest jeszcze drugi kontakt, gdzie Max Verstappen dociska Lando Norrisa jakby poza zakręt do zewnętrznej i tym samym jest jeszcze jeden kontakt między lewą już uszkodzoną oponą Maxa Verstappena a przednim skrzydłem Lando Norrisa.
You believe what we're seeing? Verstappen and Norris fighting lap after lap, and it's the door swung wide open for George Russell, who leads.
Obaj panowie są źli, oczywiście obaj obwiniają siebie wzajemnie. Ja osobiście, wiadomo, jako że to powiem ja, to będzie brzmiało bardzo niewiarygodnie, jednak naprawdę jestem zdania, że jest tutaj wina kierowcy Red Bulla, który wielokrotnie pokazywał, że jest kierowcą nieustępliwym i że walczy do samego końca i w pewnym sensie jest to dobre, ponieważ walczy i ma do tego prawo. Z drugiej strony jest to niebezpieczne i Pokazała już to w wielu przypadkach i śmieszne jest to, że często to on ma pretensje do innych kierowców w momentach, gdy jest to często jego wina. Ja osobiście jestem z tej walki bardzo zadowolony, ponieważ moim zdaniem było to coś pięknego zobaczyć ponownie taką prawdziwą, twardą Formułę 1 niczym w 2021 roku, kiedy Max Verstappen walczył z Lewisem Hamiltonem o Mistrzostwo Świata, więc było to coś super. Niemniej jednak zepsuło to wyścigi obu kierowcom. Max Verstappen w konsekwencji na piątym miejscu, Lando Norris zakończył wyścig. Jeszcze dodatkowo 5 sekund kary za limity torów, o których teraz trochę opowie Tytus.
Jakby nie wiem, czy nawet opowiem, ale ogólnie po prostu chciałam się dopowiedzieć, że moim zdaniem to też jednak była wina bardzo Verstappena, bo można było na nagraniach zobaczyć, że jednak Holender rusza się podczas hamowania, a takie coś jest niedozwolone. A właśnie na temat limitów toru, to można dopowiedzieć na temat tego, że na torze w Spielberg została dodana lekka aktualizacja, bo na ostatnim zakręcie została dodana pułapka żwirowa, aby właśnie sędziowie mieli pewność, czy samochód wyjeżdża poza limity toru, ponieważ rok temu dostali ponad 1000 zgłoszeń na temat wyjazdów poza tor, a w tym roku to już trochę bardziej im ułatwiło. Na limity toru w Spielberg są dosyć łatwe do złapania i mi się wydaje jeszcze, że chyba Max Verstappen wybudował sobie 10-sekundową przewagę do następnego samochodu, bo dostał 10 sekund kary za tą kolizję, bo coś takiego słyszałem, że podobno dostał i wybudował.
Nie jestem pewien, tego nie pamiętam, ale samochodem za nim był Nico Hülkenberg na szóstym miejscu, a tam była bardzo duża przewaga Verstappena nad Hülkenbergiem. I tak, i wracając do samych wydarzeń z wyścigu, to właśnie Lando Norris.
Teraz świt.
Tak, bo zapomniałem o tym powiedzieć, o nielegalnym ruszaniu się podczas hamowania, co również Max Verstappen praktykował. Generalnie Max Verstappen jest kierowcą, który bardzo często przepisy nagina albo jest przy absolutnych limitach tych przepisów. Chociażby to za jego sprawą i za tym, co on robił podczas safety cara, zmieniono, że musi być, samochody się nie mogą zrównywać, ani nie może być jakby tak blisko podjeżdżać, co często Verstappen robił w 2021 roku, kiedy walczył z Hamiltonem, kiedy podczas pamiętnych ostatnich okrążeń w Abu Dhabi podjeżdżał do Hamiltona, Hamilton się zatrzymywał, aby Verstappen wyjechał przed niego, aby dostał karę. I teraz to zostało zmienione. I podobnie, znaczy pewnie tak nie będzie, ale no, są przepisy restrykcyjne a propos tego, że nie można się podczas hamowania ruszać. Verstappen to robił. I tak, jak powiedziałem już, Lando Norris zakończył wyścig, ponieważ uszkodzenia Były do naprawienia, jednak nie było już sensu tego samochodu wypuszczać, gdy dopiero wjechał, gdy właściwie już karę skończyli w McLarenie tą 5-sekundową, Norris był już na 13 miejscu i w te 7 okrążeń by już właściwie nic nie zdążył, bo gdy zakończył już jakby wyścig, gdy oficjalnie już wyjął kierownicę z samochodu, był już 16, więc nie było już sensu. I na prowadzenie wskakuje George Russell i jest to coś niesamowitego, ponieważ do tego okrążenia numer 64 Russell miał 15 sekund straty do drugiego ówcześnie Lando Norrisa i tam również taki ikoniczny moment, jak jeszcze Norris i Verstappen nie wjechali do boksu i gdzie Toto Wolff mówi do George'a Russella, że George, możesz wygrać ten wyścig. <laughs> Russell odpowiedział mu, że zamknijcie się, dajcie mi po prostu jechać.
George, you can win this. You can win this, George. Just let me drive.
I to jest trochę podsumowanie charakteru George'a Russella, który w konsekwencji, koniec końców wygrał wyścig i najpierw tą przewagę przejął, a później utrzymał, koniec końców utrzymał prawie 2 sekundy przewagi nad Oscarem Piastrim, który cudownie, cudownie wyprzedził na 65. okrążeniu Carlosa Sainza. Było to coś nieprawdopodobnego. Widziałem, że jest to kandydat do wyprzedzenia, nie wiem, w ostatnich 3 wyścigach czy coś, ale to i tak nie jest równe temu, co Alex Albon zrobił w Kanadzie, gdy wyprzedzał... Kogo on wyprzedzał? Ocona i
Ocona i kogoś jeszcze. Może Strolla?
może Strolla, ale w każdym razie. Ale wyprzedzenie Oscara Piastriego piękne. No i mamy 71. okrążenie i George Russell wjeżdża na metę i sensacyjnie wygrywa Grand Prix Austrii. Oczywiście zakwalifikował się na trzecim miejscu, ale nikt nie przewidywał, że to on zwycięży w tym wyścigu. Raczej nie będzie zdziwieniem, jeśli powiem, że wszyscy oczekiwali, przewidywali, że to Max Verstappen wygra ten wyścig, ponieważ było to bardzo prawdopodobne, a tak się nie stało. I właściwie to chyba już tyle z tego wyścigu. Tylko teraz jeszcze szybko przytoczę Państwu, jak się obecnie prezentuje. Aha, no to tak, bo jeszcze coś, o czym nie powiedziałem, bo ten zespół nie do końca oni brali udziały w tych takich momentach wyścigu, ale należy pochwalić Haasa za ten wyścig, ponieważ Nico Hülkenberg na szóstym miejscu, Kevin Magnussen na 8. miejscu. Jest to wynik niesamowity dla tej drużyny. Oba samochody w punktach, oba samochody w bardzo solidnych punktach, ponieważ obaj przywożą 12 punktów z tego wyścigu i jest to coś niesamowitego. Tak, no jak powiedziałem, podium to George Russell, drugi Oscar Piastri, trzeci Carlos Sainz, czwarty Lewis Hamilton, piąty Max Verstappen, następnie właśnie Nico Hülkenberg, później Sergio Perez, Kevin Magnussen, Daniel Ricciardo, który również w punktach, co jest bardzo ciekawą rzeczą, i na 10. miejscu Pierre Gasly. Charles Leclerc poza punktami na miejscu 11 z 6-sekundową stratą do Pierre'a Gasly'ego. Właściwie 5.3, ale to nie ma znaczenia. Nie jest w punktach. I teraz na sam koniec, aby jeszcze podsumować, jak wygląda obecnie klasyfikacja kierowców, jak i konstruktorów po tym wyścigu. Oczywiście po tym wyścigu Max Verstappen dalej na przewadze, dalej prowadzi klasyfikację kierowców z przewagą ponad 80 punktów nad drugim Lando Norrisem, który jest właśnie drugim już teraz, przed Charlesem Leclerciem, przed Carlosem Sainzem, przed Sergio Perezem. Sergio Perez jest dalej na piątym miejscu po tych kilku tragicznych wyścigach, ale śmiem twierdzić, że długo tam już nie pozostanie, ponieważ 6 punktów przewagi, zaledwie 6 punktów nad Oscarem Piastrim, zaledwie 7 punktów nad George'em Russellem. Przypuszczam, że Perez po wyścigu w Silverstone może spaść na 7. miejsce, a już chwilę, tylko kawałek poczeka jeszcze na niego Lewis Hamilton, który jest aktualnie na 8. miejscu, ale to się nie zmieni po wyścigu w Silverstone, nawet gdyby wygrał wyścig, nawet gdyby miał najszybsze okrążenie. Ale tak, więc Max Verstappen dalej prowadzi, drugi Lando Norris, trzeci Charles Leclerc. W konstruktorach dalej oczywiście prowadzi Red Bull, ale tutaj o dziwo tylko 64 punkty przewagi nad drugim Ferrari. Ferrari, które osobiście nie uważam, aby aktualnie było drugą siłą w Formule 1. Oczywiście jest to za sprawą dwóch wybitnych wyników.
Podobno właśnie Ferrari ma czwarty najlepszy dopiero samochód.
Nie wiem, czy będzie słychać, ale mam taką opinię, jaką się powiedział Tytus, że Ferrari ma czwarty najlepszy samochód w stawce aktualnie i jestem w stanie z tym się zgodzić. Uważam, że inaczej. Jeśli chodzi o sam samochód, Ferrari może być trzecie, ale mimo wszystko Mercedes ma lepsze po prostu myślenie, mam wrażenie. Lepsza po prostu atmosfera jest w Mercedesie, znaczy atmosfera. Dużo, dużo powiedziane. Lepiej myślą. Ferrari głupie błędy robią. Wyścig w Kanadzie był tego idealnym przykładem. Nie myślisz tak? No właśnie. A Mercedes po właściwie tym wyścigu w Kanadzie Mercedes po wyścigu w Kanadzie zupełne odmienienie, podium w Barcelonie, teraz zwycięstwo w wyścigu. Drugą siłą oczywiście jest McLaren, który tak naprawdę jako jedyny do tej walki z samochodów wchodzi z dwoma kierowcami, ponieważ zarówno Oscar Piastri, jak i Lando Norris wyglądają fenomenalnie. No i pierwsza siła oczywiście Red Bull, ale ta przewaga też topnieje i to widać na przykładzie Sergio Pereza, ale trochę też Maxa Verstappena, który zaczyna się pocić w samochodzie. Już teraz nie uważam, że teraz przed wyścigami Verstappen będzie siedzieć i grać w 24-godzinne wyścigi na swoich streamach. A tak, prowadzi Red Bull dalej klasyfikację konstruktorów, drugie Ferrari, trzeci McLaren, czwarty Mercedes, piąty Aston Martin, szósty Racing Bulls, siódmy Haas, ósmy Alpine, który ma już 9 punktów na swoim koncie, dziewiąty Williams i 10. Sauber, który dalej nie zdobył żadnego punktu w tym sezonie Formuły 1 2024. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie mojego podsumowania, naszego podsumowania, ale ja dzisiaj prowadziłem Grand Prix Austrii. W opisie macie linki naszych Instagramów, tak, będą linki?
Mam nadzieję.
Mamy nadzieję, jak nie, to się tak gdzieś pojawią na ekranie, albo już się pojawiły, nie wiem. W każdym razie wbijajcie tam i zachęcamy do łapkowania i subskrybowania. Dziękuję bardzo. Dobrej nocy, czy tam do widzenia.